Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda. Dzisiaj ze mną Lenki nie będzie, będzie w trochę innej formie, bo ostatnio jak dodałam właśnie ten odcinek, to było dużo zapytań właśnie o jakieś takie, wiecie, prywatne archiwa moje, które, których nie ma nigdzie na Instagramie, na YouTubie, więc chcę wam trochę pokazać i przy okazji trochę popowiadać. No i słuchajcie, zacznę... Yy, na szybko pokażę moje zdjęcie, bo znalazłam je po prostu przesłodkie i chciałam się nim pochwalić. To jest zdjęcie, w ogóle fun fact, to jest zdjęcie mm, tutaj robione przy radiostacji. No teraz już przy radiostacji tak nie wygląda, bo to jest zdjęcie robione z dwadzieścia pięć lat temu jakoś. Nie wiem, ile tu miałam lat. Jest tu jakaś data? Nie ma tu daty. Tutaj też nie ma daty. Yy, no ale jest... Malutka była. Patrzcie, jaki byłam słodkim dzieckiem. To jestem ja. No, o, przepraszam, przepraszam, tutaj muszę tak, żebyście mieli wyraźne. E, słuchajcie, to, to jeszcze taka historia krótka, to są moje kaczuszki, rajstopy w kaczuszki, one miały takie wystające dzióbki i była taka sytuacja, ja właśnie byłam tą pięciolatką i ja chodziłam sobie w tych rajtuzach, kaczuszkach po prostu cały czas, kochałam je. I na moim podwórku pewien chłopak, który był ode mnie starszy, nie wiem o ile, nie chcę was tu okłamywać, ale właśnie tą historię mama mi opowiadała, ale był ode mnie starszy, był większy. Kiedyś w taki bardzo deszczowy dzień popchnął mnie na ziemię i ja upadłam na kałużę i roztargałam sobie te rajstopy w kaczuszki. I wiecie, co zrobiłam? Ja jako takie małe dziecko kopłam go w jego miejsce intymne. I on się popłakał. Potem jego mama przyszła do mojej mamy, że ja uderzyłam go i mama mówi, że przecież ja jestem taką małą dziewczynką i co ja bym miała zrobić. Przynajmniej tak tą historię opowiadała mi moja mama, ja tej historii nie pamiętam, ale no byłam przesłodkim dzieckiem, nosiłam takie kokardki, warkoczyki. Yy, I tutaj jeszcze jedyne zdjęcie swoje, które pokażę, to chyba jakieś z Leną. I tutaj jako pierwsze zdjęcie to mam dwa zdjęcia ciążowe. Pamiętam, jak ja w ogóle ogłosiłam ciążę na Facebooku, bo kiedyś ten Instagram nie był tak popularny, Facebook był w moich czasach taki bardzo popularny. I pamiętam, że jak ogłosiłam ciążę na Facebooku i dałam zdjęcie U S G, to wszyscy mówili, że kłamię, bo na moim zdjęciu U S G nie było imienia i nazwiska, ale poważnie nie mam tego na tym zdjęciu U S G. I wszyscy mówili, że kłamię, a ja mówię, że nie, lol, naprawdę jestem w ciąży, dlaczego miałabym kłamać z taką informacją? I patrzcie, tu mam y, takie zdjęcie z brzuszkiem, tu mam u mojej mamy w domu, tutaj mam w szpitalu iPhone cztery, mój pierwszy iPhone swoją drogą. I tutaj mam też w szpitalu i no patrz, i, i dalej robię taki dzióbek, dalej robię. I to była moja ulubiona bluza z Simpsonem i ja w tej bluzie chodziłam po prostu cały czas.
Dobra, koniec y, o moich zdjęciach. Teraz wam chcę pokazać Leny. Tu mam takie starsze i je będę pokazywać na końcu. Y, a tutaj mam takie mieszane. Wy, y, nie, <laughs> nie wzięłam wszystkich moich zdjęć, wybrałam takie poszczególne. To jest Lenka, która sobie śpi i nie wiem, ile ona tu miała, może z miesiąc. Jest tu bardzo malutka. Patrzcie, boboś mały. Tu mam zdjęcie i zaraz jeszcze zerknę do szafy, bo chciałabym wam coś pokazać, jeśli to jest w tej szafie. E, tu mam zdjęcie z Leną, patrzcie w ogóle moje włosy. Tu Lenka była bardzo malutka, ona tu miała, no ona tu może miała miesiąc. Może miesiąc. I to ubranko, słuchajcie, to jest pierwsze ubranko, jakie kupiłam dla Leny. To był właśnie taki niedźwiadek. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, że Lenka będzie dziewczynką. Ja przez całą ciążę w sumie nie wiedziałam, że Lenka będzie dziewczynką. I ja bardzo chciałam syna jako pierwsze dziecko i drugie dziecko chciałam córkę, żeby wiecie, starszy brat bronił młodszej siostry. I to było pierwsze ubranko, właśnie taki niedźwiadek, który, które kupiłam na targu i kupiłam je... Nie no, to ona to chyba musi mieć więcej. Nie wiem, ile to ma, dobra. Kupiłam je, bo myślałam, że takiej wielkości rodzą się dzieci. Ja byłam pewna, że to będzie pierwsze ubranie, że moje dziecko się urodzi w zimę i akurat będzie miało super pierwsze ubranie. Po czym okazało się, że to ubranie jest dużo za duże na mojego dzidziusia, jak już urodziłam. I zaraz zobaczę, czy je mam i wam pokażę. Stwierdziłam, że to będzie ubranko, które zostawię na pamiątkę. U mojej mamy jeszcze jest pełno ubranek dziecięcych, ale to wam zaraz powiem. I patrzcie, tu jest misiu. I no to jest dosyć duże ubranko. Nie wiem, czy będzie jeszcze rozmiar napisany. No, nie ma metki. Nie wiem, jaki to jest rozmiar. Nie, nie mam bladego pojęcia, bo nie wiem, jakiej wielkości są teraz dzieci, ale to jest pierwsze ubranko, jakie kupiłam Lence. Niedźwiadka, więc e, może dla mojego przyszłego dziecka też je będę w to ubierać. E, a co do ubranek, ja mam mnóstwo ubranek na dziewczynkę. E, mama jeszcze je trzyma. Znaczy nie wiem, czy ich teraz już nie wyrzuciła, bo wiem, że przez parę lat trzymała, a moim koleżankom, jak już rodziły się dzieci, to same chłopczyki, że nawet nie miałam komu tych ubranek dać. A moja mama jeszcze je trzymała, z początku mówiła, że wszystkie trzyma, bo yy, jakbym miała drugie, to będę miała, ale tak się widzicie nie stało. Kolejne zdjęcie mam tu z Lenką już większą. One nie idą chronologicznie jak coś fotki. Tu jest jakaś fotka z rana, selfie przez Snapchata, no bo jakby inaczej. Na Snapie mam mnóstwo zdjęć Leny, ale wszystkie z jakimiś filtrami psa, misia. No niestety taka była moda. Jak będę miała teraz dziecko, powiem wam, to na pewno będą zdjęcia o wiele lepsze. I mam tutaj takie, no i to jest widać, że to jest z rana w łóżeczku, Lena rozczochrana, ja zaspana, ale filtr jest, <laughs> więc lepiej się wyglądało. Miałam też etap szycia wszystkiego, co mogę. Miałam maszynę u mojej mamy, więc szyłam zabawki, koce, kołdry, czapki, sukienki, topy, topy. Na Instagramie mam właśnie komplet top i spódniczka dla Leny, która ma, nie wiem, dwa latka. Dużo rzeczy szyłam i tutaj na przykład zabawka, ale to akurat było chyba, jak dobrze pamiętam, z takiego zestawu kreatywnego.
I tutaj y, uszyłam takiego dinozaura. I ja w ogóle jak Lena była mała, to robiłam dużo takich rzeczy. Łóżeczko dla lalek, ale to akurat jest na Instagramie, więc i na moim blogu, bo ja mam w ogóle bloga, jak żeby to jednego, pewnie mam kilka blogów, na którym opisywałam, więc kiedyś też w sumie możemy, mogę ich poszukać i możemy na przykład sobie popatrzeć i nagrać reakcję, co ja tam pisałam. E, tutaj mamy Lenę w wózku, bardzo szczęśliwe dziecko. E, a ile tu ma, to nie mam żadnego pojęcia, szczerze mówiąc. Szkoda, że nie podpisywałam zdjęć. E, tutaj w ogóle jedna z pierwszych współprac moich, bo Lenka dostała takiego misia i powiem wam, że do tej pory gdzieś tą zabawkę mamy, ale nie wiem teraz gdzie, czy ona jest w szafie, czy jest w tym pudle, ale właśnie takiego misia z napisem Lenka i, i sobie z nim spała, wszędzie w ogóle zabierała tą yy, ko koalę, tak, koalę ze sobą. Kolejne zdjęcie o, w McDonaldzie, czyli w raju dla Leny, bo Lena jest ogólnie dzieckiem, które by mogło jeść tylko i wyłącznie McDonalda. Ja myślę, że jak ja bym od, przez cały miesiąc jej zrobiła catering McDonaldowy, to ona byłaby w niebo wzięta. I tutaj Lena w maku wcina sobie frytki i tu ma jakiegoś snopiego na główce. Boże, jak ona była słodziutka. Teraz już taka duża pannica, wyobrażacie sobie? Kolejne zdjęcie. Ale, lol, jak ono się wydrukowało. Tutaj w ogóle się wydrukowało jakieś inne zdjęcie i to też jest Lena, tylko... Ale tutaj bardzo mi się to zdjęcie podobało. A to ma takie oczyska. No i w myszka mini, jak ja wiecie, jak ja kocham, jak Lena jest ubrana w myszka mini i teraz też bym ją ubierała, ale nie chcę już. Lena większa, tutaj mamy już nawet, wiem, wiem co to był za dzień, bo to był dzień przed studniówką, bo mam świeże włosy od fryzjera, bo to bardzo brzydko wygląda, też nie wiem, czy wygląda gorzej moje paznokcie, czy to tło, ale tam jest pasztet i coś tam i syf. Ale pasztet z kogutka <laughs> coś. Tak, i tutaj jesteśmy my, te ze Snapchata. Mam zdjęcie z takimi pomponami, które zrobiłam też sama dla Leny. One wyglądały tak i one były w ogóle mega super. Z tym, że ja nie miałam gdzie ich przyczepić, więc je przykleiłam taśmą do sufitu i porobiłam takie zdjęcie. Kolejne zdjęcie. <laughs> Tu nie mam historii, tu możecie po prostu zobaczyć. Tu Lena jest bardzo mała. Patrzcie. Jaki bobas! No ale co za szczęśliwe dziecko. Nie wiem, nie wiem czym i nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc nie pamiętam. Ale ma taki uśmiech yy, Jokera. I tu wygląda tak w całości. Kolejnym zdjęciem, o tu wygląda na obrażoną taką. Yy, tutaj ten komplecik uwielbiałam. Ja mówię wam, ja kocham myszkę Mini. Jak będę miała syna, to myszkę Miki yy, będę ubierać, dopóki mi pozwoli.
Yy, I patrzcie tutaj w kompleciku. Ej, no jest słodkie. Ej, uwielbiam oglądać zdjęcia, no nie, nie mam tylko z kim ich oglądać, więc oglądam je z wami. Tutaj już mam zdjęcie z, z Lipowej, jak zaczynałam z YouTube'em. Nie wiem, czy dokładnie to zdjęcie jest, jak już mam YouTube'a, ale na pewno jeszcze do TikToka i te live'y były na bieżąco robione. I tu jest Lenka i miała taki ładny różowiutki pokój, lampeczkę, łóżko w jednorożce. No i pierwsze filmiki są na tym łóżku nagrywane. Tu mam na przykład Lenę z misiami. I zaraz wam opowiem więcej o tym zdjęciu. E, tutaj no oczywiście mamy Lenkę z misiami, tutaj mamy szczeniaczka uczniaczka, czyli moją wymarzoną, czyli moją wymarzoną zabawkę, którą chciałam, żeby Lenka bardzo, bardzo miała. E, on był wtedy drogi, bo ten, znaczy on do tej pory, ogólnie zabawki z Fisher Price są drogie. Nie było mi stać na takie rarytasy, ale odkładałam sobie właśnie tego szczeniaczka uczniaczka, żeby jego kupić. I ja byłam po prostu przeszczęśliwa, jak go mieliśmy. Bo on kosztował, no, że nie chcę aż tu kłamać, ale między sto pięćdziesiąt a dwieście złotych. E, tutaj następną rzeczą jest mini, no oczywiście. Tu nie wiem, co to jest za gepard, nie wiem skąd on był, ale słuchajcie, ta sowa, czy co to jest tutaj, to ja uszyłam. Tu jest Lenka. No i tutaj słuchajcie, ten jednorożec, Amanda przyszła się chwalić na tym odcinku <laughs> chyba. E, też go sama uszyłam. Ja wiem, że to nie jest idealne i to było krzywe, ale lubiłam strasznie szyć i w ogóle robić takie różne rzeczy. Miałam strasznie dużo wolnego czasu swoją drogą. Tygryskiem sobie leży. Ja uwielbiałam robić zdjęcia, jak ona leży, bo tu było białe tło, bo białe prześcieradło po prostu. I to było takie najczystsze miejsce, bo mój dom rodzinny, w którym się wychowałam, kiedyś robiłam live'y w mojej mamy domu, więc... Znaczy live'y, chyba raz po prostu, bo byłam u niej. I robiłam tam live'a, jak nie wiem po co wtedy tam byłam, ale wiem, bo cały czas w editach dajecie tego screena z mojej mamy domu, gdzie to robię. Mm. Mój mamy dom nie jest instagramowy, wiecie, <laughs> tam nie ma, to znaczy potem już sobie zrobiłam biało, biały, szary, biało-szary pokój, w sensie pokój był biało-szary, ściany, tak jak Lena ma teraz, tylko że u mnie były dwie szare, tak, a dwie białe tak po boku. No ale miałam meblościankę brązową na cały pokój, więc ja starałam się gdzieś tam robić zdjęcia tak, żeby właśnie na prześcieradle czy na białej ścianie. Kolejne zdjęcie, o, tu mamy z drugich urodzin Leny. E, I to, to jest w ogóle właśnie pierwsza moja współpraca, ona ma na sobie. To była pierwsza firma, która do mnie napisała właśnie o współpracy. Ja byłam podjarana na maksa i dostaliśmy od nich takie body z kotkiem. I słuchajcie, ten tort, tort robiłam sama. I to było najlepsze, że powiedziałam mamie, że no, nie mam pieniędzy, a chciałabym zrobić dla niej urodziny, wiecie, w stylu myszka mini, <laughs> nic dziwnego. I mówię, ja nie będę kupować tortu, bo to tyle pieniędzy, że ja go zrobię sama. Słuchajcie, na składniki wydałam tyle samo, ile bym kupiła zamówiony tort i by było o wiele ładniejszy. Ale potem sobie mówiłam, no ale ten był taki od serca. Chciałam mieć y, tort różowy, uszy myszka Miki z masy cukrowej, wszystko pięknie.
No i ogólnie składniki na tort tyle nie kosztują, że wartość takiego tortu ozdobionego przez tam kogoś, kto się na tym zna. Z tym, że mi nie wychodziła masa cukrowa. Mama z mamą próbowała robić, ale ona szybko nam twardniała. Tutaj jakieś dziury się w ogóle w tym torcie porobiły. Niektóre dziury za takimi kupiłam takie kwiatuszki w eklerku i po ten, wiecie, powbijałam, no ale tutaj na przykład tą dziurę widać, no widać, że ten tort nie jest ładny w ogóle. Ale Lenie się podobał, więc tutaj zamówiłam sobie na AliExpress jakiś obrus z myszkami Mini i no niestety więcej nie widać. Na spa to, to oczywiście jest na łóżku, ale też takie instagramowe, dla mnie to było zdjęcie. Tutaj Lena w balonach, bo ja lubiłam też robić jej takie sesje balonowe. Uśmiechnięte, szczęśliwe dziecko po prostu. Patrzcie, jaki uśmiech. Patrzcie, tutaj oczywiście Lena, no i widzicie, tutaj mam takie krzesełka, to jest mamy w salonie, no widzicie, to nie jest instagramowe, ale to nic, to nic. Ale wtedy bardzo mi to przeszkadzało, że nie mam mieszkania jak y, panie z Instagrama, które mają wszystko pięknie, ładnie. Tutaj mamy kolejne, o widzicie właśnie na tej szarej ścianie, tutaj Lena ubrana w płaszczyk, tu ma jakiś, coś tam ma, oha, taki bezrękawnik tu miała różowy. Siedzi sobie, czyli pewnie byłyśmy już gotowe do wyjścia. Właśnie jest uszyte kocyk i poduszka i chusta i opaska na głowę. To jest taki zestaw. I Jezu, ten materiał miękki, on był tak drogi. <laughs> No, ale czasem sobie pozwoliłam kupić właśnie i potem szyłam takie rzeczy, potem swoją drogą wystawiałam je i interes się kręcił, coś się zarabiało, kupowało się nowe, kombinowało się, więc, więc fajnie. Tutaj mamy Lenę, która je pizzę, patrzcie, cała brudna, całe wody brudne, ale dziecko jest zadowolone i chyba patrzyła na telewizor, bo tam u mojej mamy jest telewizor, więc pewnie coś oglądała. I teraz przechodzimy do Leny, która... Nie mam tu dużo tych zdjęć, ale to są Leny zdjęcia, jak jest duża. I zaraz Wam opowiem trochę o nich. Tutaj staram się iść w kolejności chronologicznej, ale nie jestem pewna. E, nad jeziorem, powiem Wam pokażę tak z bliska, to jest takie duże zdjęcie. O, mam ostrość. E, no i to jest zdjęcie przedszkolne, czy tu jest jakaś opowieść? Nie mam kompletnie żadnej opowieści do tego zdjęcia. Było zrobione, to był chyba początek przedszkola. Zrobili zdjęcie. Tu nawet nie wiem, czy to nie była Wielkanoc? Nie wiem. Nic nie, nie, nie pamiętam. Nie chcę Wam wymyślać historii, której nie pamiętam. E, tu mamy Lenkę jako Śnieżkę. E, pewnie jeśli macie mnie na TikToku, to widzieliście wideo, kiedy Lena mówi i Śnieżka zjadła zatrute jabłko. Do tej pory mam ten filmik, znaczy do tej pory, dopiero go chyba niedawno w ogóle swoją drogą wstawiłam, bo go gdzieś tam wynalazłam. Była na tym moim starym TikToku, którzy, które konto mi ukradli. Tam miałam więcej takich filmów, no ale niestety ktoś się nie bał i...
Tu mamy Lenkę, która, której stwierdziliśmy, że ścinamy włosy. Ścinamy włosy na bombkę. W całym etapie życia Lenki trzy razy ścięliśmy jej włosy na bombkę. Raz i, i tak, jeden raz ścięliśmy z grzywką, jak ona była mała, bo ja sobie wymyśliłam, że... Albo nie, albo to było tutaj. To może dwa razy ścięliśmy na bombkę. Nie wiem. I patrzcie. Y, oczywiście włosy ścinałam jej ja, no bo kto inny. Patrzcie, jak krzywo obcięłam jej grzywkę. Ała, zaraz spadnę z krzesełka. Patrzcie, jak krzywo obcięłam jej grzywkę. I ścięliśmy to jakoś chwilę przed zdjęciami przedszkolnymi, tymi <laughs> kalendarzowymi, więc no, niestety yy, mamy krzywą grzywkę, ale to nic, bo słuchajcie, niestety nie mam tego zdjęcia, bym wam pokazała, bym musiała iść do mojej mamy. Ja, mama też mi ścina grzywkę i też mam jedno zdjęcie, na którym mam ściętą krzywą grzywkę, więc można powiedzieć, że jesteśmy z Leną siski. Dobra, tutaj mamy zdjęcie i słuchajcie, jak ja zobaczyłam to zdjęcie, w ogóle... Przepraszam, za dużo na raz chcę powiedzieć. Była taka sytuacja kiedyś w przedszkolu, że przyszłam po zdjęcia Lenki, ale te wcześniejsze, co wam pokazywałam. I tam przyszła jakaś mama i wiecie, to jest tak, że robią zdjęcia w przedszkolu, dostajecie właśnie taki kalendarz, dostajecie też tam komplet zdjęć i mówicie, czy chcecie je kupić, czy nie. Bo jeśli wam się nie podobają, możecie powiedzieć, nie kupujemy tych zdjęć i nie musicie za nie płacić, one tam gdzieś sobie, nie wiem, wyrzucają, ja nie, nie wiem, co robią z takimi zdjęciami. I mówię, no i raz jak byłam odebrać zdjęcia, to przede mną była inna mama i właśnie tam ktoś, pokazują jej te zdjęcia tam synków i no ona mówi, że brzydkie i ona ich nie weźmie. I ja sobie myślę, jak można powiedzieć, że zdjęcia są brzydkie? I w ogóle jak nie wziąć? No i przyszedł dzień. To zdjęcie nie jest oczywiście brzydkie, bo Lena nie ma brzydkich zdjęć, ale jak ja zobaczyłam to zdjęcie, to mina na tym zdjęciu od Leny mówi, nie chcę tych zdjęć, <laughs> patrzcie. Patrzcie, ona wygląda, jakby była ultra niezadowolona z tego, że ktoś jej robi zdjęcia. I ja może była niezadowolona z fryzury, bo może już nie chciała chodzić tak, nie wiem. Ale jak ja zobaczyłam to zdjęcie, a stałam z Leną, to mówię do niej, czemu ty masz tutaj taki grymas, bo widać, że kąciki ust się podnoszą, bo jej powiedzieli, żeby się uśmiechnęła. Ale jest to takie, w takim grymasie. No ale oczywiście, nawet jakby to, nawet jakby tu język pokazywała, bym kupiła to zdjęcie po to, żeby była właśnie taka pamiątka. I mam dwa ostatnie zdjęcia, yy, przynajmniej z tych, które wybrałam. Jeśli Wam się takie odcinki spodobają, to zostawcie łapkę w górę, to pokażę Wam więcej zdjęć. Nie pokażę Wam wszystkich w jednym odcinku, bo by mi brakło, to chyba trwało osiem godzin ten film. No i tu mamy oczywiście zdjęcie, które mi się najbardziej podoba, jeśli chodzi o takie przedszkolne, bo to jest zdjęcie, kiedy Lena kończyła przedszkole, miała fryzurkę, miała ten kapeluszek. No, wygląda tutaj przepięknie, po prostu absolwentka pierwsza klasa. I ostatnie zdjęcie, słuchajcie.
No i to zdjęcie, to nie chciałam kupować tych zdjęć. Lena wygląda ładnie, uśmiecha się, jest szczęśliwa, ale wiecie, zawsze jest tak, że jak się dowiadujemy, że zdjęcia są w szkole, no to no jak jesteście starsi, to sami się ogarniacie ładnie, żeby fajnie wyjść na zdjęciach. A jak jesteście dziećmi, rodzic chce, żeby, wiecie, ładnie włosy uczesać, ładnie się ubrać w ten dzień do szkoły. No ja niestety nie wiedziałam, że są robione zdjęcia. W ogóle w ten dzień byłam chora. Ogólnie by poszła ubrana ładnie. W sensie ten outfit nie jest zły. Jest taki normalny na luzie do szkoły, chociaż właśnie na zdjęcia bym chciała taki, wiecie, bardziej elegancki. To jest outfit do szkoły, tylko ona miała takie spodnie w tym etapie z taką ogromną dziurą, która jest dziurą na pół nogi. I akurat w ten dzień ubrała te spodnie. I zrobiła sobie kucyka. Patrzcie. No i to jest zdjęcie. Patrzcie na tą dziurę w spodniach. Pierw przybliżmy tą dziurę. To nie jest specjalnie taka dziura. Ona się, znaczy tu była, wiecie, taka dziura, taka malutka, a potem po prostu to poszło i ona w tych spodniach, tu bluza, tu kucyk, te włosy takie nieuczesane do końca. I, ja, i ona wraca z tej szkoły, słuchajcie, no bo ja tych zdjęć na początku nie widziałam. I ona wraca z tej szkoły i mówi, zdjęcia dzisiaj mieliśmy. I ja mówię, Boże, Boże, zdjęcia. No mówię, Lena, no jak lump. No ale, ale też mamy. Więc e, no pech tak chciał, że Lena mi nie powiedziała o zdjęciach, ja nie zajrzałam na grupę klasową, no i wyszła Lena w takim outficie. No ale mimo wszystko ja uważam, że wszystko jest jakąś pamiątką. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, które zdjęcie jest waszym ulubionym i jeśli wam się odcinek spodobał, to oczywiście czekam na komentarze, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie, ja się z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!